Witam serdecznie wszystkich po raz kolejny. Ponieważ omawiamy czasy dzisiejsze, czasy apokaliptyczne, wpadł mi w rękę taki artykuł pod tytułem Zbliża się wasze wyzwolenie. W Ewangelii Łukasza w 21 rozdziale, w 28 wersecie jest zapisane: Wyprostujcie się i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze wyzwolenie. Ale to wyzwolenie niesie też za sobą wiele wyzwań, wyzwań, przed którymi niebawem staniemy. Chciałbym Wam pokrótce zredagować ten artykuł i co w nim jest napisane, co będzie początkiem wyzwolenia. Początkiem wyzwolenia będzie wielki ucisk. Jak się zacznie ten wielki ucisk? Odpowiedzi udziela Księga Objawienia, opisując zniszczenie Babilonu Wielkiego. Jest to zapisane w Księdze Objawienia w 17 rozdziale 5 do 7. Pozwolę sobie zacytować. Na czole miała napisane imię, które jest tajemnicą. Babilon Wielki, matka prostytutek i ziemskich obrzydliwości. I zobaczyłem, że ta kobieta była pijana krwią świętych i krwią świadków Jezusa. Jej widok wprowadził mnie w ogromne zdumienie. Anioł odezwał się więc do mnie: dlaczego jesteś zdumiony? Wyjawię ci tajemnicę, kim jest ta kobieta i bestia, na której ona siedzi i która ma 7 głów i 10 rogów. <clears throat> Całą religię fałszywą, bo nierządnica jest to imperium religii fałszywej, słusznie przyrównano do prostytutki. Duchowni uprawiają nierząd z przywódcami tego niegodziwego świata. Zamiast lojalnie popierać Jezusa i Jego Królestwo, udzielają wsparcia człowieczym władcom i łamią zasady Boże, byle tylko zyskać wpływy polityczne. Swoją postawą całkowicie się różnią od czystych, przyrównanych do dziewicy pomazańców Bożych.
Kto jednak zniszczy tę organizację przypominającą nierządnicę? Jehowa Bóg włoży swoją myśl do serc 10 rogów, bestii barwy szkarłatnej. Rogi te wyobrażają wszystkie obecne potęgi polityczne, które popierają Organizację Narodów Zjednoczonych, zobrazowaną przez bestię barwy szkarłatnej. I jest to opis zawarty w Księdze Objawienia 17:3, który pozwolę sobie przeczytać. Anioł przeniósł mnie mocą ducha na pustkowie. Zobaczyłem tam kobietę, która siedziała na szkarłatnej bestii, pełnej bluźnierczych imion oraz mającej 7 głów i 10 rogów. I Objawienie, 17 rozdział, 16 do 18 wersety. A 10 rogów, które widziałeś, oraz bestia znienawidzą prostytutkę, ograbią ją, rozbiorą do naga, zjedzą jej ciało i doszczętnie ją spalą, bo Bóg podsunął im myśl, żeby wykonali jego zamiar, żeby wykonali swój wspólny zamiar, przekazując władzę królewską bestii na pewien czas, dopóki nie spełnią się słowa Boga. Kobieta, którą widziałeś, oznacza wielką metropolię panującą nad ziemskimi królami. Tak więc, moi drodzy, musimy się przygotować na pewne wydarzenia, które nastąpią chyba już niebawem, bo analizując dzisiejsze wydarzenia, ten niepokój wśród ludzi, który rośnie, ile pieniędzy mimo ogromnego kryzysu jest przeznaczane na różne religie, które zawsze siedzą u boku władców, które nimi sterują, podpowiadają. Politycy chcą sami rządzić, mają tego dość. Pieniądze się kończą, no a gdzie jest najwięcej pieniędzy? Więc te słowa chyba są na dzień dzisiejszy jak najbardziej aktualne. Zjedzą jej ciało, ograbią ze wszystkiego ciało, czyli zabiorą pieniądze, ograbią ze wszystkiego. Tutaj mam jeszcze jedną taką dość ciekawą wypowiedź, którą chciałbym Wam przeczytać.
Jak kozy zareagują na wieść o czekającym je wiecznym odcięciu? Będą się uderzać, lamentując. A jak zareagują wtedy bracia Chrystusa oraz ich wierni towarzysze? Pokładając bezgraniczną wiarę w Jehowie Bogu i Jego Synu, Jezusie Chrystusie, usłuchają polecenia, gdy się to zacznie dziać. Wyprostujcie się i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze wyzwolenie. Łukasza 21:8. Rzeczywiście ci, którzy będą ufać Bogu, a nie władzom, nie politykom, będą mieć pozytywne nastawienie, pewni swego wyzwolenia. Do czego zmierzam? Zachęcam gorąco do tego, by interesować się proroctwami na niedaleką przyszłość, by nie zostać z ręką w nocniku, by nie być przerażonym. Dziś zauważcie, że niektóre religie mówią: z nami jest Jezus, z nami jest Jezus, Jezus dokonuje wielkich dzieł przez nasze słowa. Niby dokonują różnego rodzaju cudów, wiele znaków pojawiających się na niebie zaczyna być przedstawianych w różnych mediach społecznościowych. Ale chcę Wam przeczytać jeszcze jeden werset z Biblii. Jest on zapisany w Mateusza 24, 24. Już otwieram sobie Mateusza 24, 24. Jedną chwileczkę. 24, trochę za daleko poleciałem. 24. I odnośnie tych znaków jest powiedziane tak: <clears throat> bo powstaną fałszywi Chrystusowie oraz fałszywi prorocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, żeby, jeśli to możliwe, wprowadzić w błąd nawet wybranych. Pamiętajcie, że was przestrzegam. Jeśli wam powiedzą, jestem na pustkowiu, nie idźcie tam, a jeśli powiedzą, jest w głębi domu, nie wierzcie w to, bo jak błyskawica ukazuje się na wschodzie i rozświetla niebo aż po zachód, <clears throat> tak też będzie z obecnością Syna Człowieczego. Gdziekolwiek jest trup, tam zlecą się orły.
Pozdrawiam, do usłyszenia następnym razem. Cześć.